Park Narodowy Chitwan leży w części nizinnej Nepalu przy południowej granicy z Indiami. Zamieszkaliśmy we wsi Sauraha nad rzeką Rapti. Wróciliśmy do hotelu po pełnym wrażeń spływie rzeką i pieszym tropieniu nosorożców. Dzisiaj wybierzemy się jeszcze na safari na grzbiecie słonia. W czasie krótkiego odpoczynku organizujemy szybki posiłek.
A ten talerz to będziesz wiodła do Polski.
Mamy też czas na zdjęcia. Przy hotelu rośnie okazały melonowiec właściwy, zwany częściej papają. Na ostatnim piętrze budynku pszczoły olbrzymie wybudowały dwa duże plastry. Górna część plastra służy do gromadzenia miodu, dolna do wychowu czerwiu. Robotnice mają długość ciała około dziewiętnaście milimetrów i są niewiele mniejsze od matki. Tutejsza ludność nie niszczy gniazd, gdyż uważa, że pszczoły przynoszą domowi szczęście. Zbieramy się do wyjazdu przed samochodem, którym podwieziemy się do stacji słoni. Przejeżdżamy przez wieś. Po drodze mijamy budynki wiejskie. Niektóre mają jeszcze tradycyjną konstrukcję z żerdzi bambusowych i gliny. Korzystamy ze specjalnej rampy, aby dostać się na grzbiet słonia.
Idźcie, Przemek z Haliną.
Mamy okazję podziwiać las w wysokości trzech metrów i wypatrywać w gąszczu dziką zwierzynę, która nie boi się człowieka siedzącego na słoniu. Zgrabnie przedzieramy się między pniami drzew, rozgarniając na boki gałęzie. Słoń porusza się inochodem, to znaczy jednocześnie podnosi przednie i tylne nogi z lewej, a następnie z prawej strony. Dlatego siedząc na grzbiecie tego zwierzęcia, kołyszemy się silnie na boki. Słonie, mimo ogromnego cielska, potrafią przemieszczać się w lesie bardzo zwinnie i cicho. Kornak do sterowania słoniem używa kijka, którym trąca głowę zwierzęcia oraz nóg, naciskając nasady lewego i prawego ucha. Uszy słonia pełnią rolę pedałów kierunkowych. Balansując z kamerą na grzbiecie słonia, nie zawsze udaje się wszystko sfilmować. Podeszliśmy bardzo blisko sambara odpoczywającego w krzakach. Jeleń ten pędzi życie samotnicze i żeruje głównie nocą.
A w ogóle nie ucieka.
Wychodzimy na trawiastą polanę, na której przebywają nosorożce indyjskie.
Okay, okay, okay. Okay, okay.
Odszukanie nosorożców w terenie nie jest bardzo trudne. Poszczególne osobniki mają stały rozkład dnia. Po południu, kiedy temperatura powietrza spada, wychodzą z bagien i stawów na łąki, by się popaść.
Same tyłki widać.
Wokół samicy z młodym zgromadziło się sporo słoni z turystami.
Ja tu już filmuję, poczekaj, no, na razie to one nieciekawe stoją.
Samica opiekująca się młodym bywa groźna, bo nie waha się atakować w obronie potomstwa. Oba nosorożce jednak zupełnie nie zwracają uwagi na turystów i pozwalają się fotografować. Na wolności samica prowadzi swoje młode co najmniej dwa, a nawet trzy lata. Na skraju polany pasą się jelenie aksis. Idziemy dalej, wypatrując dzikich mieszkańców parku.
Ja, det var mig. Der kommer tre, fire. Det er rådyr. Det er en elefant. Han ødelægger det hele, tror jeg. Jeg er træt af ham.
Det kan du faktisk godt gå ind og blive lidt træt af.
Så gå ind og blive lidt træt af.
Jeg kan også gå ind og blive lidt ked af.
Kom så fire. Tre, fire.
Doszliśmy do rzeki.
Lige noget vand.
Słonie mają okazję napić się i opryskać wodą.
Twoje buty widzę, a ja nie.
Brzeg patrolują kleszczaki w poszukiwaniu czegoś nadającego się do zjedzenia.
Det kan også det skulle lige have til. Ja.
Ma wielką ochotę się położyć tutaj.
Po przekroczeniu rzeki napotykamy słonicę z młodym.
No trudno.
Słoniątko ma ochotę napić się mleka matki.
तू ले जात नहीं गना तो गैस आवता तो वो मन पोना करी।
दूसरा सब बन रहे रे।
Ma pan krew tam przy tym o
दिल जानी दिल जानी।
Mniam, mniam.
A, mniam.
आए, रुक जो रुक जो रुक जो।
W lesie natrafiamy na samca pawia indyjskiego z długim, wspaniałym ogonem.
Good.
W gąszczu zieleni dostrzegamy także kilka jeleni aksis.
Summary.
Nad wodą kręci się kur bankiwa. Safari dobiega końca. Kolejno schodzimy z grzbietów naszych wspaniałych wierzchowców. W podzięce za pracę słonie zostają obdarowane smacznymi bananami.
Nie żałuj, że...